Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku ze stacji Katowice. Właśnie jadę do Katowic spotkać się z krakowskim przejście i pozdrawiam konduktorów. Chyba wiemy dlaczego. <laughs> Ja dostałem tablicę miesiąca Pawła Malinowskiego. Bardzo dziękuję. No, pozdrawiam. I już jesteśmy, widzowie, w Katowicach. E P zero dziewięć zero zero jeden z Intercity Ślązak, a tam E P zero dziewięć zero czterdzieści sześć. I został już odprawiony skład, którym przyjechałem do Katowic Intercity Ślązak relacji Poznań Główny, Przemyśl Główny i potem te wagony przechodzą na Malinowskiego najprawdopodobniej, bo dostałem tablicę Intercity Malinowski, a bez powodu by tam ta tablica nie była. <laughs> No, więc zaraz E P zero dziewięć zero zero jeden ruszy. Mnie już jest zimno i może jestem tutaj tylko trzy minuty, pewnie stoję. No, no jest mega zimno, ale to ostatnie filmy w śniegu, można powiedzieć, ale no. I rusza. Intercity Ślązak. Zapełniony skład. Mimo że ja miałem miejsca, jakoś jak już jest stary. Ja nie wiem, jak to wy, tak naprawdę. Intercity Ślązak odjeżdża ze stacji Katowice z opóźnieniem około dwunastu minut, a tam jeszcze rzut oka na Rodzyna, który jest w tle. I podstawia się pociąg do Bohumina.
Życzę Państwu
Miłej podróży. <laughs> O, szybko się podstawia.
Przyspieszona pociąg S sześćdziesiąt.
I wjeżdża pociąg Inter E I C z Warszawy do Bielska-Białej. Z Warszawy Wschodniej chyba. E P zero dziewięć. Nie machaj, kolego. <laughs> Ja nie chcę R P jeden bez jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. E I C. I podstawia się pociąg do Bohumina.
Życzę Państwu
Miłej podróży. <laughs> O, szybko się podstawia.
Przyspieszona pociąg S sześćdziesiąt.
I wjeżdża pociąg Inter E I C z Warszawy do Bielska-Białej. Z Warszawy Wschodniej chyba. E P zero dziewięć. Nie machaj, kolego. <laughs> Ja nie chcę R P jeden bez jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. E I C.
I został już odprawiony skład Intercity Sobieski. Jezus, so... nie wiem, ja mylę dzisiaj pociągi, to nie jest Sobieski, tylko E I C do Bielska.
Ej C, ej C do Bielska! Ja będę mówić.
<laughs> A dobra.
Pociąg Express Intercity. Do stacji Bielsko-Biała Główna.
Epoko. A co dzisiaj Artusa prowadzi?
Dziewiątka.
Dziewiątka, Jezus, cały czas te dziewiątki widzę teraz. Żadnych siódemek.
O której chemik jest?
Chemik i C z Bielska. dziesiąta dwadzieścia dwa ma odjazd, więc za, zaraz powinien się podstawić. E I C wjeżdża, Jezu, wyjeżdża, wjeżdża K S K oraz się tu zatrzymał Gaweł.
Dwa.
Ej, nie klnij! Never! Mój kolega zaczął klnąć, bo widział tą lokomotywę.
Jamnik, wyślesz mi
Tak, wyślę ci, tylko ja z głosem, więc będziesz musiał sobie na TikToku. I podstawia się pociąg S, S coś, S pięć chyba do Żywca. Nie jestem pewny, czy to S pięć, S sześć, nie, S sześć do Zwardonia. I mamy, tak, S pięć, pociąg relacji Katowice-Żywiec. I wjeżdża pociąg osobowy S jeden z Częstochowy lub Dąbrowy Górniczej Ząbkowice do Gliwic. Dąbrowa Górnicza Ząbkowice. S jeden. Wjeżdża impuls, raczej podstawia się oraz wjeżdża jakiś skład kończący bieg. Skład kończy bieg w Katowicach. Nie wiem jak. Mamy manewry husarza, który podejmie pociąg Intercity Wawel najprawdopodobniej, bo jedzie E P zero dziewięć na Wawelu. A tu husarz jest, więc pewnie to weźmie Wawela. Ja Wawelem nie wracam najprawdopodobniej, tylko Batorem. Mamy husarza luzem.
Zabrze.
I wjeżdża pociąg T L K Sudety do Krakowa.
Prosimy
S K P L.
nie zbliżać się krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Mucha. I mamy wjazd T L K z składem do Katowic. I wjeżdża również Chemik tam z flirtem. No, zaraz nagram manewrę. I teraz nawet konduktora nie ma. Taka śmieszna rzecz. O, dobry. Ja chcę nagrać Wawela, bo będzie miała... No i miałem rację, Wawel będzie z husarzem, tu już czeka. Wczoraj jechał Bekon w ogóle yy, i się wypiął tutaj. I pojechał z Polonią do Warszawy, a dzisiaj yy, chyba nie wiem co tam chciał, chyba w ogóle. Lub Polonię do, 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 do Wiednia Bohumina lokomotywa dojechała, nie wiem. Ale stoi tutaj husarzyk R P jeden, E P zero dziewięć zero trzydzieści dziewięć. I już husarz wjeżdża. <laughs> Oni nie wiedzą, co podpinają nawet.
E U zero.
Co ty? E U czterdzieści czterdzieści cztery.
E U czterdzieści cztery zero dziesięć.
No. A jest dziesięć sztuk takiego husarza, prawda?
Eee, to chyba tak.
No.
Tego nie.
I się podpiął. I dziewiątka manewruje. Będziemy mieli światełka do filmu. Przez mojego kolegę. Poprosił ładnie. <laughs> Wjeżdża Intercity Sobieski oraz Trax. Przelot i będziemy mieli zmianę lokomotywy na Sobieskim, na Rodzyna najprawdopodobniej. Jeszcze mam informację tutaj od pracowników. Bardzo dziękujemy, bardzo dzisiaj fajny dzień. Więc biegnę na Sobieskiego. Tak. O, dziękujemy. R P jeden ja załatwiłem. I mamy wjazd białego Vectrona z pociągiem Intercity Batory. Do Budapesztu lokomotywa ta prowadzi skład do Bohumina. A i teraz trzysta czterdzieści dziewięć, nasz wagon. Jest za szybko.
Kartę same.
No dobra.
O! <laughs> To też patrz, trzysta czterdzieści pięć, trzysta czterdzieści siedem. A i mamy wagony do Budapesztu. O! Ja widzę wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Możecie zostawić subskrypcję, lajka. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!